Cześć, ja jestem Wili i witam was w kolejnym odcinku Tajemnic i Ciekawostek z Google Maps. Dzisiaj odświeżymy sobie ciekawostkę z odcinka piętnastego, gdzie pokazywałem wam w Lubaniu pewne podejrzane ślady i napis „Mamy twoje pieniądze”. No i te ślady prowadziły do tego jeszcze bardziej podejrzanego miejsca, gdzie no ciężko powiedzieć, czy można tam faktycznie dostać te pieniądze, czy można tam dostać co innego. No ja nie byłem na tyle odważny, żeby tam pójść i sprawdzić, ale jeden z moich widzów był na tyle odważny. Tutaj mam film, który został nagrany przez tego widza w tym przeklętym miejscu. On poszedł sprawdzić, co faktycznie się tam znajduje, czy są tam jego pieniądze. No zobaczmy, jak mu wyszło.
Więc jesteśmy w Lubaniu. Idziemy odebrać nasze pieniądze.
Absolutny kozak. Ja bym się bał tu wejść, to wygląda jak jakiś, jakiś Silent Hill pierdolony.
Chyba,
Tutaj z rogu jakaś pielęgniarka ze strzykawką by mogła połamana wyjść i wbić coś w dupę i by, by nas pokrzywiło. Tam ktoś idzie. Może pieniądze niosą nasze. Nie, tylko nie wiem, papier toaletowy czy co to tam było. Tu jakiś koleś podejrzany, kurwa. Myślałem, że mu przyszedł najebać, ale...
jak widać, nie ma tu chyba nikt naszych pieniędzy.
Yy. No nie ma. No tak czy siak, dzięki wielkie dla widza za jego śledztwo. No i temat możemy uznać za zamknięty. Jeśli chodzi o rzeczy, których najbardziej boją się Polacy, no to okazuje się, że wizyta u dentysty jest całkiem wysoko. Tutaj znalazłem artykuł, który mówi, że trzydzieści dziewięć procent Polaków boi się stomatologa. Nie wiem, czy to jest prawda, czy tylko tak napisali, ale w internecie nikt nie kłamie, więc załóżmy, że to prawda. No i postanowiłem tutaj pomóc tym wszystkim, którzy boją się wizyty u dentysty, u stomatologa. No i pokazać wam, że to nie jest nic strasznego. Tutaj mamy stomatologa. Czy to miejsce wygląda strasznie? Czy tutaj są jacyś ludzie, którzy wyszli i zwijają się z bólu po zabiegu? <laughs> No, tutaj jest jakiś, co się zwija z bólu, tak więc może jednak uważajcie, zanim tam pójdziecie. To jest dosłownie chyba najgorsza reklama, jaką może sobie zrobić stomatolog, <laughs> jak pod jego y, tym gabinetem leżą ludzie. Wyobraźcie sobie, że idziecie do dentysty, boicie się, że on wam tam zamiast, nie wiem, zaplombować zęba, to nasra do gęby czy coś takiego, a tutaj przy wejściu jakiś, jakiś kolo leży. A teraz wyobraźcie sobie taką sytuację, że udajecie się na wycieczkę po Czechach i trafiacie do małej wsi o nazwie Lukova. Chcecie sobie ją pozwiedzać i w oddali widzicie jakiś kościół. Wyraźnie można zauważyć, że on no najlepsze lata to już miał za sobą. Jest trochę podniszczony, no ale co, jak wycieczka to wycieczka, można sobie odwiedzić zabytkowy kościół. No i kiedy podejdziemy, no to na pierwszy rzut oka on wygląda faktycznie jak taki trochę zniszczony, ale normalny kościół. No to wbijacie do środka, najlepiej w nocy, a tam coś takiego. Cały ten kościół jest wypełniony takimi zjawami.
No, ciężko chyba o coś, co bardziej obrazuje stwierdzenie nawiedzony kościół niż to. Tak więc wycieczka skończyła się tym, że wszyscy zesraliśmy się w gacie. No to teraz możemy się zastanowić, dlaczego. Dlaczego ten kościół tak podejrzanie wygląda. Okazuje się, że ten kościół był opuszczony od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego, no i zaczął popadać w ruinę. Ale w roku dwa tysiące dwunastym pewien student na jakimś tam kierunku związanym ze sztuką postanowił użyć ten kościół do swojej pracy magisterskiej. No i wziął tutaj, poznosił różne posągi, potem przykrył je prześcieradłami, no i taki wyszedł efekt. No domyślam się, że dostał bardzo dobrą ocenę za to, bo wygląda to fenomenalnie. No i tutaj stało się to atrakcją turystyczną. Ten kościół ma nawet teraz stronę internetową. Widzimy, że tutaj są koncerty, nawet czasami msze odprawiają, więc no kościół może jest nawiedzony, może wygląda na nawiedzony, ale jednak ożył i to bardzo. Tutaj jest dosłownie jakaś msza święta. Ludzie siedzą pomiędzy tymi wszystkimi zjawami. No klimat jest zajebisty. Wyobraźcie sobie tam wbić w środku nocy i zobaczyć coś takiego. To gacie pełne. Widzimy tutaj miejsca parkingowe przeznaczone dla osób niepełnosprawnych. No są one oznaczone tym ludzikiem na wózku inwalidzkim, nic specjalnego, każdy widział coś takiego w swoim mieście. Natomiast ja wam pokażę pewne bardzo, bardzo niepełnosprawne miejsce parkingowe, bo ono nie tylko jest dla osób niepełnosprawnych, ale ono chyba było rysowane przez osobę niepełnosprawną. Jak można to tak spierdolić? To jest niemożliwe. Tak to powinno wyglądać, a tak to wygląda. Nawet ja bym chyba to lepiej narysował. I w sumie, no chyba, na pewno bym to lepiej narysował. Zaraz wam pokażę. Dobra. Ee... Albo dobra, nie, nie będę oszukiwał, bo kółko to, to sobie każdy może narysować. Narysuję pędzlem, jest głowa, tułów, noga i koło. No dobra, może... Myślałem, że trochę lepiej mi wyjdzie, ale... Czy ja wiem? Nie jest wcale wiele gorzej niż, niż on to narysował. Tak więc e, do władz miasta, właśnie, to jest, gdzie to jest? Leśna. Do władz miasta Leśnej, jeśli ten człowiek, który wam rysuje te wszystkie oznaczenia, kiedyś przejdzie na emeryturę, no to ja mogę wam to też narysować. Jak widzicie, mam podobne zdolności. Przy okazji jeszcze zauważyłem, że tutaj na płocie koleś czyści taki oto zajebisty dywan. I mi się skojarzyło, bo jak byłem w przedszkolu, to tam był taki dywan, jeździło się po nim samochodzikami, robiło jakieś misje, można powiedzieć, że G T A w przedszkolu, takie na dywanie. I jednego dnia koleś po śniadaniu jeden się zżygał na ten dywan i taka plama była na tym dywanie. I pamiętam, że potem aż do końca, do ostatniego dnia, jak byłem w przedszkolu, to ta plama zawsze była, czyli te brudasy zajebane nawet tego dywanu raz nie wyczyścili. Przenosimy się do Stanów Zjednoczonych, gdzie mam taką małą ciekawostkę.
Pies jeździ autobusem, a przynajmniej tak to wygląda, że jeździ autobusem, bo z tyłu tam jest koleś zamazany. No ale psa nie ocenzurowało, więc to wygląda faktycznie, jakby on jeździł autobusem. Pewnie no nie jeździ, ale nawet jakby jeździł, to w sumie wielkie osiągnięcie to chyba nie jest, bo ten też potrafi jeździć samochodem, no patrzcie, jak elegancko tutaj skręca. I to jest naprawdę, nie? To nie jest jakaś przeróbka, jakiś prank i tak dalej. Faktycznie oni tutaj wytrenowali psa, żeby jeździł samochodem. To miała być promocja dla schroniska, że o, psy są takie inteligentne, no to adoptujcie je. Kolejną ciekawostkę znajdziemy w Holandii, no i będzie to pewne śledztwo policyjne, które zostało ukończone właśnie przy pomocy Google Maps. Pewien czternastolatek jechał sobie na rowerze, no i został zaatakowany przez dwóch kolesi. Oni go przewrócili z tego roweru, no i zabrali mu pieniądze i... Co to było? Pieniądze i telefon, dobra, pieniądze i telefon, czyli można powiedzieć taki klasyk dresiarski, tak jak jest Big Mac i frytki, tak mamy u dresiarzy telefon i kasa. No i zabrali mu to, on poszedł na policję, okazało się jednak, że na podstawie tego, co on tam pamiętał, nie da się zlokalizować tych, którzy mu to zabrali. No i już się pewnie pogodził, ale coś mu palnęło do głowy kilka miesięcy później, żeby sobie odwiedzić to miejsce, gdzie został napadnięty na Google Maps. I to jest właśnie to miejsce, gdzie my się teraz znajdujemy. No i koleś miał niesamowite szczęście, bo tak się złożyło, że tutaj dokładnie jest on. Jedzie sobie na rowerze i jest jakiś dwóch podejrzanych kolesi. Oczywiście tutaj ich twarze są zamazane, natomiast policja wysłała wniosek do Google po to, żeby przesłali im na potrzeby śledztwa zdjęcia bez cenzury. No i faktycznie złapano tych kolesi. Swoją drogą, oni chyba I Q to mieli ujemne, no bo wyraźnie zauważyli, że przejechał jakiś samochód z kamerami koło nich, a mimo to nie odpuścili sobie tego. No patrzcie, on się centralnie patrzy teraz na ten samochód, więc no idiota kompletny. Nie wiem w ogóle, czy tutaj widać ten moment, kiedy on został napadnięty. Tutaj cały czas za nim idą. Tu? Kurde, ciężko powiedzieć, gówno tutaj widzę, szczerze mówiąc. Ale to wygląda, jakby oni się zatrzymali w miejscu, więc może nawet jest tutaj uchwycony ten moment, kiedy on został zaatakowany na rowerze. No, nie wiem. Za każdym razem, kiedy ktoś wykona zdjęcie na Instagramie, no to można założyć, że wcześniej wykonał kilkadziesiąt innych. No i wybrał sobie to najlepsze, tak? Bo to wynika z tego, że pewne rzeczy najlepiej wyglądają z określonej perspektywy. I tutaj jest właśnie taka sytuacja. Zobaczcie sobie ten budynek. Z tej perspektywy, z perspektywy ulicy, on wygląda naprawdę schludnie. Natomiast z powietrza to on wygląda strasznie chujowo. No i tą jakże wysokiej jakości ciekawostką zakończymy dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!